Ja im teraz pojadę. Git produkcja. Powinniście nazywać się a nie produkcja. Produkcja w dupę. Zasrane zjeby. Przez to, że was ten stary z kumplami nie macie kolegów. Całe życie przed komputerem. Jedynym kumplem. Całe życie w biednemu zawsze wiatr w oczy i w dupę. Z rozpaczy robicie takie gówno i wkurwiacie innych. Ale tylko tak ktoś zwraca na was uwagę. Odpisze, porozmawia, może doda do przyjaciół. Już mi lepiej. Kasuj! Wam w dupę!